Klientów zainteresowanych tym samochodem, ale nie wzięli go i powód był tylko jeden. Jak widać, jest to Toyota Avensis z dwa tysiące czwartego roku, samochód z polskiego salonu, dwadzieścia tysięcy kilometrów temu wymieniony był rozrząd, co jest potwierdzone fakturą, wymienione zostały świeżo oleje, filtry, płyn w chłodnicy, w zawieszeniu nic nie stuka, nie puka. Wizualnie samochód, jak widać, bardzo ładny, co też pani oglądająca doceniła, ponieważ kilka samochodów wcześniej oglądali mniej więcej z tej półki cenowej. No i pani sobie ogląda, mąż tam zainteresowany technicznymi arkanami. Zaglądają sobie tutaj do tyłu, bez zastrzeżeń. Do przodu, wszystkie przełączniki, stan tapicerki. No generalnie, o jaki ładny samochód, wszystko fajnie, pięknie. Pani sobie usiadła, niestety nie mam kluczyka w tej chwili, przekręciła kluczyk w stacyjce, oglądając oczywiście całą resztę i wyleciała z tego samochodu, jakby obok siedział sam Belzebub. czterysta czternaście tysięcy przebiegu, przekreśliło to auto.